Medjugorje. Dla jednych to miejsce cudów, dla innych, no właśnie, jedno z największych duchowych oszustw naszych czasów. W tym materiale zanurzymy się w bardzo, ale to bardzo krytyczne spojrzenie na to zjawisko. Będziemy się opierać wyłącznie na przedstawionych tu źródłach, żeby zobaczyć, o co tak naprawdę toczy się ten spór. No dobrze, co mamy w planie? Zaczniemy od naprawdę mocnego oskarżenia. Potem przyjrzymy się wątpliwym początkom, kontrowersyjnym przesłaniom i skandalom, aż dojdziemy do porównania dwóch, jak się okazuje, zupełnie przeciwnych wizji. Zobaczmy, co według tej krytyki tak naprawdę dzieje się za kulisami Medjugorje. I od razu, jak to mówią, z grubej rury. Zaczynamy od zarzutu, który naprawdę stawia całą sprawę w zupełnie innym świetle. I to, powiedzmy sobie szczerze, w bardzo mrocznym świetle. Słyszycie to? Fałszywe, demoniczne objawienia. To nie jest jakaś tam subtelna krytyka, to nie jest teologiczna dyskusja. To jest po prostu proste, jednoznaczne oskarżenie o działanie sił zła. Zobaczmy więc, skąd bierze się tak radykalne i, no cóż, wstrząsające stanowisko.
Grzech śmiertelny? Za wiarę w objawienia? No to już jest coś, co wykracza daleko poza zwykłą debatę. Bo według tej perspektywy to nie jest kwestia pomyłki czy innego zdania. Mówimy tu o akcie, który podobno zrywa więź z Bogiem. Stawka jest więc gigantyczna. Sprawdźmy, o co w tym chodzi.
Okej, cofnijmy się w czasie. Jesteśmy w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Jak to wszystko się właściwie zaczęło? Bo krytycy, którym się przyglądamy, twierdzą, że już od samego początku, od pierwszych dni, coś tu po prostu nie grało. Były, no, powiedzmy, znaki ostrzegawcze.
No to spójrzmy. Czerwiec osiemdziesiąt jeden. Objawienia się zaczynają, a w tle jest, no, rzekoma historia o piciu alkoholu. Chwilę później pojawia się opis postaci jako zimnej jak trup w dotyku. A pod koniec roku Gospa miała powiedzieć, że objawienia zaraz się skończą, a trwają do dziś, co źródło tłumaczy, no cóż, motywami finansowymi. Pytanie, jakie stawiają krytycy, jest proste. Czy tak wygląda boska interwencja, czy to raczej nie są sygnały, które ktoś po drodze zignorował?
Dobrze, a teraz przejdźmy do samego serca tej krytyki, do treści objawień. Bo to właśnie w słowach, które rzekomo padły z ust Gospy, krytycy znajdują coś, co nazywają argumentem ostatecznym, a jest nim zarzut herezji.
Posłuchajmy tego. Nieważne, czy jesteś katolikiem, prawosławnym czy muzułmaninem, wszystkie religie będą prowadzić do Boga. No brzmi pięknie, prawda? Tak uniwersalnie, tak pokojowo. A jednak, według tej krytyki, którą analizujemy, to właśnie to jedno zdanie jest jak dynamit podłożony pod fundamenty wiary katolickiej.
I tu pojawia się to słowo indyferentyzm religijny. Co to takiego? No wyobraźmy sobie, że wszystkie religie to różne ścieżki prowadzące na tę samą górę. Z każdej można dojść na szczyt. Brzmi całkiem logicznie i sprawiedliwie, prawda?
Tylko że dla Kościoła katolickiego, jak zauważa źródło, to jest herezja, potępiana już w dziewiętnastym wieku, bo nauka Kościoła jest inna, jest jedna, w pełni prawdziwa droga, przez Chrystusa. I tutaj mamy, no, prawdziwe zderzenie czołowe. Z jednej strony to przesłanie z Medjugorje, takie bardzo pluralistyczne, a z drugiej strony twarda, fundamentalna doktryna katolicka extra ecclesiam nulla salus, poza Kościołem nie ma zbawienia. I jak argumentuje źródło, tych dwóch rzeczy po prostu nie da się pogodzić.
Okej, ale to nie koniec kontrowersji. Zostawmy na chwilę teologię i spójrzmy na, nazwijmy to, czynnik ludzki, czyli skandale, zarzuty o nieposłuszeństwo i otwarte konflikty z hierarchią kościelną.
Ta lista to w zasadzie kronika konfliktu. Miejscowy biskup? Na nie. Konferencja Episkopatu Jugosławii? Też na nie. A co najlepsze, według źródeł sama Gospa miała mówić wizjonerom, żeby nie słuchali biskupa. Jak to widzą krytycy? To nie jest nieporozumienie, to jest po prostu wojna z hierarchią kościelną. No dobrze, ale ktoś może zapytać, a co z Watykanem? Przecież w dwa tysiące dziewiętnastym pozwolili na pielgrzymki. I tu krytycy mówią, hola, hola, chwileczkę, to wcale nie jest zielone światło dla objawień, to jest raczej, nazwijmy to, pragmatyczne zarządzanie kryzysem. Ludzie i tak tam jeżdżą, więc trzeba im zapewnić opiekę duszpasterską. Ale to nie to samo, co zatwierdzenie cudów. I ta różnica według nich jest absolutnie kluczowa.
A teraz wchodzimy na głębszy poziom. To już nie jest tylko kwestia Medjugorje, ale całej współczesnej duchowości. Na czym budujemy swoją wiarę? Na tym, co czujemy? Na osobistych przeżyciach? Czy może na obiektywnych prawdach i dogmatach? Bo krytycy twierdzą, że Medjugorje promuje bardzo konkretny model i według nich jest to model z gruntu wadliwy.
Więc pytanie jest takie, co jest ważniejsze? To, co czujemy, czy to, w co wierzymy? I to proste pytanie według tej analizy jest kluczem do zrozumienia całego problemu z Medjugorje. I tu mamy te dwa modele postawione obok siebie. Z lewej strony wiara jako prywatne doświadczenie. Subiektywna, zmienna. Źródło nazywa to wprost błędem modernistycznym potępionym przez papieża Piusa Dziesiątego. A z prawej? Wiara jako prawda objawiona, czyli intelektualne przyjęcie obiektywnej prawdy z pisma i tradycji. To są, jak widać, dwa zupełnie inne światy.
I tu jest właśnie sedno argumentu. Krytycy mówią bardzo jasno. Budowanie całej swojej duchowości na prywatnych objawieniach to tak jakby budować dom na piasku. I co ciekawe, dotyczy to nawet tych objawień, które Kościół w pełni zatwierdził. One mogą być pomocą, dodatkiem, ale nigdy fundamentem. Fundament musi być gdzie indziej. No dobrze, to teraz czas na, jak to widzą krytycy, ostateczną konfrontację. W jednym narożniku Fatima, w drugim Medjugorje. Według tej analizy to nie są dwa podobne zjawiska, to są dwa przeciwstawne bieguny duchowej wojny. Sprawdźmy dlaczego.
Kontrast jest uderzający. Fatima to surowe, twarde wezwanie pokuta, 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 a Medjugorje pokój, pokój, pokój.
Pytanie, które stawia źródło, brzmi, czy to są dwie strony tego samego medalu, czy może jednak dwa zupełnie różne, a może nawet wykluczające się programy duchowe.
I ta tabela podsumowuje to wszystko w bardzo obrazowy sposób. Cel Fatimy? Społeczne panowanie Chrystusa. A Medjugorje? Bezbożny masoński pokój. Fundament Fatimy? Pokuta i doktryna. Medjugorje? Pluralizm religijny. A rezultat? W Fatimie prawdziwy pokój w Chrystusie. W Medjugorje, jak twierdzi źródło, globalistyczna agenda. To są naprawdę, naprawdę mocne oskarżenia.
I to zdanie jest w zasadzie kwintesencją całej tej krytyki. Medjugorje promuje bezbożny, masoński pokój, w którym nie ma miejsca na religię katolicką jako jedyną prawdziwą. Chyba nie da się już postawić poważniejszego i bardziej radykalnego zarzutu.
I tak dochodzimy do końca tej analizy. I nie zostajemy z prostą odpowiedzią, ale z fundamentalnym pytaniem. Co tak naprawdę kształtuje naszą duchowość dzisiaj? Nasze osobiste, często subiektywne doświadczenie? Czy może obiektywna, przekazywana od wieków doktryna? I niezależnie od tego, co kto myśli o Medjugorju, to jest pytanie, na którym chyba warto się na chwilę zatrzymać.